Siemanko widzowie, dzisiaj ja z Oliwierem będziemy nagrywali y, filmik, jak wbijam pięćdziesiąt koronek, y, pięćdziesiąt minut z koronką.
Cześć.
Przywitaj się, Oliwier.
Siema.
No to co, lecimy i ogólnie bardzo będzie ciężko, bo pięćdziesiąt winów to jednak pięćdziesiąt winów z koronką to bardzo dużo.
Siema.
A my tylko chcemy, żebyście nas docenili łapką w górę i subem, i subem. Nawet dzwonka nie trzeba. Tylko subik. Naprawdę dziękujemy.
No.
I jak ogólnie ktoś je czy coś takiego, no to smacznego życzę. Tak nie przedłużam i
Też lecimy do odcinka.
zapraszam was do oglądania. Dobra, lecimy na przyjemny park. Dobra, to co, Oliwier, y, le- lądujemy, co nie?
Mhm.
Ogólnie tamten sportik wleciał na tego, na kanał.
Mhm. Tak w ogóle kto cię zabił?
Tamten typ.
Jak to się stało?
Wyleciał mi super chyba.
Czemu ty masz takiego aimbota, że ty strzelasz na bok i ci trafia?
Bo to tylko tak wygląda.
A. To jest lepszym na pałki. Uciek.
Ja mam twoją kartę? Ja tak, ja mam twoją.
Masz, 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 masz. Tylko szybko proszę podnieś mnie, bo ja chcę mieć jakieś rzeczy.
I ogólnie nagrałam cały czas.
Łeb. Łeb. Szybko, szybko, szybko. Dobra, ja jestem, jestem, jestem już. Jest. Nawet i...
Ja mam mało, ja mam w ogóle mało, ja w ogóle mam mało wszystkiego, ja mam tak mało H P.
Szybko.
I to jest to, czego ja oczekiwałem.
Jest, dobra. Ja się leczę.
Tak? Ogólnie słaby początek, ale...
To nagry... Ale żyjemy, żyjemy. O fuck. Ale mnie cofnęło. Gdzie są te dwójki? Gdzie są te dwójki? Ja zaklepuję je, no please, oddaj, oddaj, oddaj.
No nie, no za późno walnąłem.
Chodź tam typu.
Dobra, goodbye.
Chodź na lamę, na lamę, na lamę.
Gdzie lama? Tam lama, dobra.
Rękawica moja.
Siao. Git. Ja mam jedną strzałę do rotate'u. Mm.
Dobra, dead.
Wbijam się w gościa.
Dasz radę? Typów mam dwóch.
Albo w bota. No tak, ale nie mogę go strzelić. Jest. sto czterdzieści na jednego strzała.
Gość miał tego.
Pęk na jednego strzała. I mam to, mam te pistoleciki. Tylko muszę przeładować szybko.
S!
Ej, ale szybko. No tak, ale prawie ginę. <laughs> sześćdziesiąt pięć. Fuck, fuck, fuck. Ładuj, ładuj, ładuj. Jest, dobra. No, no ty masz sześć.
G M siedem.
Już się we mnie nie wbijają, ale chociaż będzie, ale chociaż będzie ciekawy odcinek.
Ale to, ale no aim. Sorry.
W ogóle widzowie mnie nie będziecie widzieli, jak gram, bo nagrywa Tymek i on będzie nagrywał.
Ogólnie sorry za takiego no aima, bo ja prawie przed chwilą nic nie trafiłem. O, kolejny typ.
Ja też nie mogę.
Dead.
Kurna. Dojeżdżam go, dojeżdżam. Hatfu. Tak, fuck.
Leży. Wiesz, że według was tak kiedyś zrobić te? Tryby zbudowania na Blitz Royale?
Co? No, jak dla mnie to by mogli, no nie?
Jakieś rankediki też by mogły wpaść.
No, jakby były rankedy, to na pewno byśmy... Tymek,
No.
jeśli dodadzą Blitz Royale rankedy, to widzom obieca obiecujemy, że wbijamy Unreala.
Że robimy od zera do Unreala.
No.
A i ogólnie.
To znaczy razem. Hmm.
No jakby to jest nasz wspólny kanał.
Ciężko, żeby... No tak, tylko że mi chodzi o to, że niektórych gier nie mam.
Ale ładny frag!
Fajna broń tutaj leży. S. Ale chyba nie mam.
piętnasty win z koronką.
Nie, dobra, mam dwa. Tymek, lecisz. Lecisz. A masz włączone nagrywanie tak w ogóle?
Tak, już mam. Ja, ja, ja to nagrywanie mam cały czas włączone, jak my sobie gadaliśmy w ogóle.
No Tymek.
No ale przynajmniej nie trzeba będzie wycinać małego czasu, tylko dużo będzie trzeba wycinać.
No właśnie.
Ale to po prostu jednym, dwoma kliknięciami ci zrobić.
No o nie, nie, nie. A montowałeś kiedyś film?
Tak. Cztery godziny.
Jakie cztery godziny znowu?
A, dla kolegi robiłem na, do szkoły.
Czego mu robiłeś film?
Bo mnie poprosił.
Aha. A dostałeś coś za to?
Zapłacił mi sto złotych.
Naprawdę? Ale te czaszki są realistyczne. Mam gościa. A w ogóle widzowie... O nie, nie, w sumie...
Pewnie i tak to widzi.
No gościu!
Ej, ogólnie już mam koronkę, bo zabiłem jakiegoś typa z koronką.
Ja też już mam, ale ja mam na sobie już koronkę.
No.
I mamy mało w ogóle.
Typ.
Teraz nie mogę. A gdzie jest? Patrz.
No halo, Patryk.
Co mi chciałeś pokazać?
A to nie do ciebie, do, do kolegi było. A chcesz z nami zagrać?
A w co?
Fortnite'a, ale możesz, ale mało się odzywaj.
Ok.
Jakby, że będziemy sobie gadać, ale ma, jakby my więcej gadamy, bo my nagrywam to na YouTube'a.
Ok, ale ja na siedzę to zaraz.
Dobra, to zaraz do, ja ci, ja ci zaraz dodam do tego, do grupy. To weź, Patryk, zadzwoń zaraz, okej?
No zabrałeś mi!
Jak wyjdziesz. Pa.
A nie, nie zabrałeś mi jednak.
Będziemy zaraz grali z Patrykiem.
A mi się nie chce tego nagrywać.
To cię wyrzucę.
Ale ja nie będę... Ale ja tego nie będę ciął w montażu, jak on gada.
Ale no to po co? Przecież jakby na winie, bo będziemy mówić, że jak będzie win, to żeby się nie odzywał i tyle.
No dobra. Wbijam się. Biorę tego, biorę tego białego.
Brawo.
Ej, on był na hicika. Był na takie pierdnięcie.
O, ty szmaciarzu.
S.
Moja pompa!
Czekaj, tu pompa wypadła gdzieś. No kurde.
Ta pompa na daleko dała mi sześćdziesiąt.
No wiem.
A jak chcesz się, Oliwier, zamienić?
Tu w sumie miejsce.
Ja ci dam tą pompę, a ty mi dasz ten pistolecik.
Yy, nok? Okej. Ale najpierw wyrzuć pompę, najpierw, po, najpierw pompę.
O, tylko zobaczymy, czy dostanę jakąś pompę dla niego. Dobra, jednak nie.
Dasz mi?
Ale pompy nie będę miał wtedy.
Ale ja mam pompę, dam ci ją jeszcze.
A jaką?
Fioletową. O taką.
Leży.
No daj! No Tymek, daj to!
Nie chcę, weź sobie pompę.
Bo się chcę w nich wbić. No to się, ja się w nich wbiję, nie? Wjazd i rozjazd. Mytyk. Ej, sto trzydzieści trzy w głowę to zadaję. No kurde!
Leży?
I ja za chwilę będę leżał. Jak nie zrobię wjazdu i rozjazdu. O fuck! sto czterdzieści cztery dostał. On gleba, gleba ma, ale ja, le- ja lecę, ja lecę. Ja jestem na jednego strzała. dziesięć H P mam. Tymek.
No.
Mam lepszą pompę od ciebie.
Mi to nie przeszkadza.
Patrz.
I jeszcze jeden typek i...
To, co ty mi zabrałeś, już ci nie pożyczam. To...
No to co?
Ile masz y, koronek?
osiemnaście. Tak, ja to cały czas nagrywam.
Nie no, ja z wami gram, przecież jak oni będą patrzyli, przecież widać, z kim ty grasz.
No, no to, to gramy, to gramy do, do moich czterdziestu koronek albo do two-, albo do, albo do moich pięćdziesięciu. Albo do czterdziestu, albo do pięćdziesięciu.
Do... Albo do moich pięćdziesięciu.
Nie, do twoich... Y, nie, do moich, do moich pięćdziesięciu.
pięćdziesięciu dopiero mówisz, że czterdzieści.
Ale do, do moich czterdziestu, do moich czterdziestu.
Już nie daję koronki, tylko wyląduję.
Ale nie, daj, daj mu Patryk, Patryk, daj Oliwierowi, jak nie znajdzie.
No.
Na końcu, na końcu, na końcu
No, ale gówno się zrobił.
Ej, z- widzę koronkę, koronkę.
Jakby że typa z koronką?
No, pokazywało mi się. Ej, mam dwie pompy. Ja będę bił na dwie.
Jezu, ale gość ma aima! No podnosi!
Od razu. O kuźwa.
No podnoś.
Czekaj, weź tego podnoś. Gdzie oni są?
Nie wiem. Z tamtej chyba nie strzelało.
Skryjcie się tutaj gdzieś.
Dobra, ja się w nich... Nie no.
Mało ma.
Czekaj, ja się w nich wbiję, ja się w nich wbiję. A, leży. Ok.
Nie miał koronki.
Tam idzie. Przed, na, przed nami są, przed nami są.
Przeładowuję.
Widzę.
Kraka ma. Brawo. Przed nami, przed nami. Mało. Mało mają strasznie.
Ja się w nich wbijam.
Leży.
trzynaście dostał.
Leży.
O. A ten, a dobra, leży.
Z góry!
Ma kraka.
Hm. Ej, wiecie co?
No.
Leży.
Bo ja już muszę kończyć.
Ej, Oli, y, masz koronkę.
Gdzie?
Tu.
Ale ja już kończę.
A.
To my z Patrykiem wbijemy, okej?
Ale to nie ma sensu.
Ale że jakby ja, że jakby, że jakby ja zamarzę.
O kuźwa. Ja chcę budować, ale nie mogę.
Ok.
Typy tam. Ma, zrobiłem. Wygram.
To Oliver, kończysz?
Typ! Jakieś leczenie masz? O, dobra, widzę. Coś ja tak nie, ogzy- nie odzywasz.
Jestem skupiony.
O, ok. Typu. Kuźwa. dwanaście.
Pomóc ci czy nie?
Nie. Już każdy może. No, może nie każdy, ale prawie każdy.
Gdzie mam pompę?
O, chyba widzę, że jakiś typ. Dobry. Dzięki.
Patryk, gdyby nie ja, to by, to by cię zabił, co nie?
No. No bo ja pompą chciałem, ale ta pompa jakoś wolno zadziałała.
O Jezu!
Kraka?
Mogę, Patryk, tą pompę?
Uwaga, kuźwa! Tutaj masz lepszą. A ja potrzebuję lepszej.
Tak, czego jeszcze potrzebuję?
O kur... Ale dostałem kraka.
Patryk, on maloło, on maloło! Patryk, weź go, on jest, na hita jest!
No kuźwa, co za
Odwróć! Lecz, lecz, lecz.
typ kolejny. Ten chyba ogarnie to. A. O kuźwa.
O, ładnie.